Decyzje. Ile razy w życiu zadawałeś sobie pytanie, a co jeśli wybiorę źle? Ile nocy spędziłeś analizując jedną decyzję w kółko, rozbierając ją na czynniki pierwsze, zastanawiając się, co by było gdyby? A prawda jest taka, że nie męczą nas decyzje, męczy nas strach przed ich konsekwencjami. 10 lat temu byłem w Nowej Zelandii. Długa podróż, kraj na końcu świata. Ale zakochałem się od pierwszego wejrzenia. Ten sam język, co w Wielkiej Brytanii, ruch lewostronny, znane zasady, a jednocześnie zupełnie nowa jakość. Małe miasteczko, Wanaka. Czysto, spokojnie, serdeczni ludzie, uśmiechnięci, życzliwi. A w tym samym czasie w Wielkiej Brytanii trwało referendum o wyjściu z Unii Europejskiej. Atmosfera gęstniała. Podziały, złość, chaos. I wtedy pomyśleliśmy, może to jest nasze miejsce. Założyliśmy konto w banku, chodziliśmy na aukcje domów. Poważnie rozważaliśmy, żeby tu zostać. Mogłem już przejść na wcześniejszą emeryturę. Albo wrócić do budowlanki, do czegoś, co znałem najlepiej. Po 5 latach od sprzedaży firmy budowlanej w Wielkiej Brytanii. Nawet myślałem o pracy jako menedżer na budowie. Ale wtedy pojawił się głos. Głos, który zna każdy z nas. Głos rodziny. Głos troski, głos strachu. To za daleko! Jak będziemy się widywać? Europa jest bliżej. Czemu nie tutaj? A może najlepiej wróćcie do Polski. I wróciliśmy do Europy, do Wielkiej Brytanii. Przez kolejne 10 lat to pytanie wracało jak bumerang. Czy to była dobra decyzja? Co by było gdyby? Gdybyśmy tutaj zostali? Rok później wylądowaliśmy w Hiszpanii. I tam wydarzyło się coś, co odmieniło nasze życie. Spędziliśmy tam 4 cudowne lata. To tam powstał projekt Odmładzanie na surowo. Projekt, dzięki któremu setki tysięcy Polaków dowiedziały się, jak schudnąć, jak odzyskać zdrowie, powracając do natury, jak podejmować mądre decyzje w najtrudniejszym czasie podczas pandemii. Projekt, który pomógł milionom ludzi. Dziś wróciliśmy do Nowej Zelandii. I wiecie co?
Dziś wiemy już na pewno, że tamta decyzja sprzed 10 lat była właściwa. Bo tutaj ten projekt najprawdopodobniej by nie powstał. Bo miasteczko jest małe. Bo niewiele się tu dzieje. Bo pierwszy zachwyt był porównaniem głównie do Wielkiej Brytanii i chłodnej Europy. Przez ostatnią dekadę zobaczyliśmy dziesiątki najpiękniejszych miejsc na świecie. Miejsca, które zachwyciły nas bardziej niż Nowa Zelandia, chociaż ona jest przepiękna. Ale dzięki temu, że nie zostaliśmy tutaj, mogliśmy podróżować, cieszyć się wolnością, tworzyć, zamiast znów podłączać się do pracy stacjonarnej. I dziś wiemy jedno. Nie ma decyzji idealnych. Są tylko decyzje podjęte i te odkładane ze strachu. Życie nie nagradza tych, którzy analizują bez końca. Życie nagradza tych, którzy działają i biorą odpowiedzialność za to, co przyniesie ich wybór. Bo decyzja sama w sobie nie jest ani dobra, ani zła. To ty sprawiasz, że staje się dobra. A ty ciągle roztrząsasz swoje decyzje? Czy podejmujesz je i czekasz, co dobrego przyniosą? Bo jedno jest pewne. Najgorsza decyzja jest ta, której nigdy nie podjąłeś. Pozdrawiam.